Siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak e, wybudować portal do Neteru w Minecraft jeden siedem. No to zaczynamy. Kreatywny, więcej opcji. Co jest? Dobra. Super płaski. Niech będzie ziemia. Gotowe, dobra. Gotowe, nowy świat. Stwórz nowy świat, dobra. I mamy. Cokolwiek to jest. O! Fajna skrzynia. Hmm. Dobra, to przejdziemy do tego robienia i tu robimy tak. Wchodzimy w to, wpisujemy, albo po prostu wchodzimy, albo dobra, wpisujemy tutaj obsidian. Mamy, dobra. Teraz tak. Eee, raz, dwa, trzy, cztery. I robimy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak. Tak mi się wydaje. Tak, chyba dobrze. E, teraz bierzemy po prostu to. Tak, tak. I klikamy prawym. I mamy portal do Neteru. I wchodzi, wchodzimy tak. Dobra. Pokażę wam, jak on wygląda i... Bo jesteśmy, jak widzicie, w Nether. O, laguje coś, dobra. I tak. Jest Nether, tu wszędzie jest lawa. I tu są te ludziki takie. Sorki, coś tutaj nie gra. W ogóle nie jestem obcykany z tego Minecrafta i tak. Dopiero zaczynam. O, jest. Chwila, nie. Coś tu nie działa dalej. Czekajcie. Ale no, tu mamy tych ludzików. Z nich wylatują takie te.
Tu mamy wszędzie lawę. O, tutaj mamy złoto, tak mi się wydaje, nie wiem, co to jest. Ło. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To cześć!